A więc tak się prezentuje odnowiony przeze mnie rower Gazela Duty N L. Tak to wyszło. Może powiem, co zostało zrobione. Zacznijmy od malowania. Zostały podmalowane te oto elementy tutaj i z tamtej strony oraz główka. Oczywiście nie udało się dobrać koloru idealnie, <clears throat> ale przemilczmy to. Opony. Może powiem coś na temat opon. Pierwotnie miały być te oponki, to są W T B Radler, ale już widzę, że one się nie nadają do tego roweru. Z tego względu, że jest problem z ich ustawieniem, gdyż to są oponki bezdętkowe i jest problem z równym ich ustawieniem na obręczy. Nie wiem, czy one są jakieś krzywe, czy coś, ale Jest jakiś problem. Jeszcze tylna opona w miarę równo się układa, natomiast przednia, no nie, nie byłem w stanie jej ułożyć. Po prostu miała dość duże bicie. I dlatego wróciłem do tych oponek, które były. Tutaj jest Continental. Z tyłu była chyba Schwalbe, to też ją e, zmienię w niedługim czasie. Jeżeli chodzi o lampkę, też będzie wymieniona, gdyż ta lampka świeci dosyć mizernie. Dosyć nietęgo, dlatego już mam lampkę inną i w najbliższym czasie ją zamocuję. Może nie będzie wyglądać w ten sposób. Tamta jest dosyć nowoczesna, ale, ale będzie dobrze świecić, a to o to w tym chodzi. Tutaj emblemat został ten sam. Miałem go wymienić, ale już dałem sobie spokój. Natomiast cała kierownica jest pomalowana, gripy wymienione na nowe, oryginalne, z tym, że pod kolor brązowy tym razem. Przerzutka Nexus z clickboxem nowa, gdyż tamta się rozleciała. Lampka tylna też nowa. Dodatkowo dołożyłem tutaj przełącznik, gdyż w połączeniu z tą lampą ta tak jakby świeciła non-stop, nie dało się tego rozłączyć. Zrobiłem taki włącznik. W momencie jak zamontuję nową łapkę, lampkę, to ten wyłącznik nie będzie miał sensu, ale raczej zostanie już jak jest. Nowe pedały platformowe, nowa stopka. Oczywiście w siodle wymienione sprężyny na nowe. Tamtych nie udało się odrestaurować. Znaczy można było by je założyć, ale nie wyglądałyby tak jak te w tym momencie. Nowa obejma, nowa klamka, nowe linki, nowa farba na tym bagażniku przednim. Coś tu pewnie jeszcze pominąłem, ale trudno, wygląda tak. Nowa farba na osłonie. Jeździ się dosyć przyjemnie, choć pozycja za kierownicą jest odmienna niż w poprzednich moich rowerach. Dosyć, powiedziałbym, pionowa. Ale taki rower miejski, może do pracy, jak znalazł. Pozdrawiam.
Nowa lampa. Teraz to świeci. Tak jak trzeba.